Belka. Jest sobie belka, a w tej belce, za tą belką, znaczy tu jest druga belka, za tą drugą belką jest jakieś, trzęsie mi się ręka, jest jakieś materiałowe zawiniątko. Nie widać, nie widać. O, widać. <clears throat> Trzeba go, trzeba je wyjąć. Bo o ile na podłodze takie coś to przypadek, o tyle w takim miejscu o, to jest ewidentnie wciśnięte. Ech, pajęczyny. Zawiniątko.